Cześć, Raf z tej strony. Nagrywam dla Was taki film, ponieważ wielu z Was pewnie zastanawia się, kiedy w końcu książka Commodore sześćdziesiąt cztery w pikselach zostanie wysłana i tak dalej. Sprawa jest dosyć napięta. Przed Wami leży paczka. Jest dzisiaj, jak zegarek podpowiada, wtorek, dwudziestego trzeciego marzec roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu jest paczka, którą nadałem do Łapusza siódmego lipca. Yy, siódmego lipca, kłamę, dwudziestego czwartego, bo czytam na odwrót. Lipiec dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest paczka, którą nadałem do Łapusza, to jest przysłonięte. Są naklejki niewykorzystane do kartridży. Tak, od razu było widać, że to kartridże, nie? Nie chcę tutaj za bardzo odsy-, odsuwać, bo RODO i takie tam, ale to jest, słuchajcie, druga etykieta, bo to do mnie wróciło. Łapusz tego nie odebrał. I to wciąż leży u mnie. A co jest w środku? Co jest w środku? A, kartridże. Kartridże. To są kartridże, które miały być dodawane do książek. One są wciąż u mnie. Trochę nie kumam akcji. Tak tylko. Just in case nagrywam. Witajcie, witajcie. Wczoraj wypłynął pewien tekst pod moją osobę. siedem tysięcy znaków tam około jest. Trzeba się będzie do tego odnieść, ale nie dzisiaj. Słuchajcie, jesteśmy na ostatniej prostej przed Pixel Heaven i chciałem Łapuszowi w jakiś sposób podziękować za to, że zdjął mnie, zdjął mnie z agendy. W piątek o siedemnastej miałem być prelegentem. Dzisiaj mamy środę, jak nagrywam film. I chciałem po prostu Łapuszowi podziękować. Tutaj sobie oczywiście śmieszkuję, że Pixel Heaven dzień zapłaty. Chciałem Łapuszowi podziękować za naszą współpracę biznesową tam z przełomu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tym właśnie filmem. No efektywnie filmem dokumentalnym, ponieważ z, łapu-, z Łapuszem miałem tutaj po prostu umowę, że będę robił kartridże do książki. Zrobiłem zresztą te kartridże. Część z Was na pewno je ma, bo powstało trzydzieści sztuk takiego kartridża do książki Historia C sześćdziesiąt cztery piksel po pikselu. I te kartridże oraz ta historia z tym kartridżem pośrednio mają, mają też wpływ, bardzo pośrednio, ale jednak mają wpływ na to, co się stało.
Zatem musimy się przenieść do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy Łapusz poprosił mnie o to, żebym przygotował cartridge. Ale będą też tutaj wątki poboczne, jak na przykład tutaj widzicie dwa tysiące szesnasty rok, jestem z Łapuszem. To był piękny Pixel Heaven, wtedy nawet z Johnem Herem i samym Łapuszem piliśmy w hotelu. Ach, wtedy to się działo, ale to już przeszłość. Już chyba nigdy nie będzie tak fajnie w tym środowisku. Albo przynajmniej będzie tak <laughs> pozornie wyglądało, że tak fajnie. No, ustalamy, że książki będą zrobione, kartridże takie jak nieco wcześniej dla kogoś innego. Już nie wymieniam tutaj wszystkich ludzi, którzy są w temacie, bo niektórzy zaczęli się irytować, że dostają odpryskami, a nie chcą dostawać odpryskami. A dla kogo te kartridże były pierwotnie przygotowane, nie jest aż tak istotne. Łapusz po prostu zobaczył, że dla kogoś innego przygotowałem kartridża i on by chciał te takie też dołączyć do książki. W związku z czym dwudziestego dziewiątego stycznia po ustaleniu warunków wystawiłem Łapuszowi fakturę i ją po prostu wysłałem. W międzyczasie miałem też dostać różne materiały poligraficzne na naklejki. No, nigdy ich nie dostałem wedle tego, co tam ustaliliśmy. No i faktura przede wszystkim na pięćdziesiąt kartridży została nieopłacona. To też tutaj powinienem jeszcze dopowiedzieć, że pytaliście mnie wielokrotnie prywatnie o różne rzeczy związane z tymi kartridżami i tam się przebijały informacje po prostu, że słyszeli, że coś mi tam Łapusz nie zapłacił. Ja też chciałem rozwiać wątpliwości tak naprawdę tym filmem. Ponieważ ten film nie ma być zemstą. Ja produkuję filmy dokumentalne, a nie science fiction czy z powodu zemsty. To jest zbiór faktów, które staram się chronologicznie układać oraz dowodzić logicznie, że pewne rzeczy, które pozornie nie mają ze sobą związku, jednak jakiś tam związek przyczynowo-skutkowy mają. Tak. No i odpowiedź krótka na to, czy Łapusz mi za kartridże zapłacił, jest zarówno tak, jak i nie. I tutaj jest właśnie nie. W styczniu mieliśmy taką właśnie akcję. I rozumiecie, czwartego lutego do Łapusza zgłosiłem się. Hello, części już skompletowałem. Łapusz nie odezwał się wtedy w ogóle do mnie. A na Pixel Heaven pojawiło się coś takiego. Fotografia tych, wizualizacja tak jakby tych kartridży zmontowanych, moje fotografie, które wysłałem Łapuszowi, no i na Pixel Heaven pojawił się właśnie wpis o treści: przed dostawą kartridży musisz zebrać podzespoły, ale to uczestników akcji ble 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 wspieram to, bo to wiecie, tam zbiórka była na te, na to tłumaczenie książki C sześćdziesiąt cztery in Pixels, po prostu zostało to tam przetłumaczone jako C sześćdziesiąt cztery piksel po pikselu.
Uczestników akcji nie musi to interesować, do nich po prostu trafi piękny i nowy kart wypełniony hiciorami. Yy, rozumiecie, dla mnie to była w ogóle dziwna sytuacja, że ktoś u mnie coś zamawia, ja wystawiam fakturę, on tej faktury nie opłaca, naraża mnie z tego tytułu na stratę, ponieważ no, ym, możecie się tym nie interesować, ale albo niektórzy to wiedzą, jest to dla nich oczywiste, no ale muszę tutaj w tym momencie przytoczyć, że w Polsce obowiązek zapłaty podatków V A T oraz P I T zachodzi niezależnie od tego, czy kontrahent zapłaci wam, czy nie, jeżeli już tą fakturę zaksięgujecie. No i wiecie, no tam szturchnąłem potem publicznie Łapusza o te kartridże, no i się do mnie odezwał prywatnie, to było w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bo wiecie, no tamten temat przysechł, no ja to olałem, nie robiłem z tego jakiegoś problemu, no zacisnąłem zęby i, i żyłem dalej, tak? No i łapusz w swoim, prawda, stylu, hej, jak tam się sprawy mają, karty gotowe, mogę zrobić przelew. No a ja na to odpowiedziałem, no hej, ponieważ przezornie, biorąc pod uwagę przebieg spraw, nie montowałem tych kartów, a zarazem w międzyczasie nieszczególnie wyglądałeś na zainteresowanego. W końcu do tej pory nie dostałem materiałów pod poligrafię, inne detale jeszcze by się znalazły, ale też nie powiedziałeś, że rezygnujesz, to części zostały przeasygnowane, te części, które właśnie były na tych fotografiach, do innych rzeczy bieżących, ale oczywiście nie wyklucza to możliwości wykonania tych kartridży, tylko tym razem z przedpłatą, czas realizacji do jednego miesiąca. Nie rozumiem tego całego zagrania z twojej strony, ale mimo wszystko staram się zachować profesjonalnie, biznesowo. Myślę, że wy ludzi zostawionych nie dość, że bez kasy, a z komponentami i do tego jeszcze narażonych na straty ze względu na V A T i P I T, niekoniecznie byłoby takich miłych w tym momencie. No, kto nie zna osobiście, to wie, że dla mnie wdzieranie się na takie wyżyny, na takie wyżyny dyplomacji to nie jest prosta sprawa. I tam w międzyczasie łapusz miał jakieś obiekcje co do tego, co napisałem, ale to wyciąłem, bo to jest nieistotne. Na co odpisałem, wystawiłem ci fakturę, pokazałem, że mam części, nie opłaciłeś faktury, wrzucałeś dziwne rzeczy na Facebooka typu kogo obchodzi, kto robi cartridge, nie odzywałeś się, nie dałeś materiałów, ustaliliśmy, że ja będę kleić te naklejki, bo to tam też jeszcze była taka sytuacja niezupełnie pewna, to jest w sumie nie, niespecjalnie istotne, po której stronie będzie klejenie naklejek. Nie zrobiłem cartridge'y, prawie cały materiał, który miałem w międzyczasie, zszedł już na innych kontrahentów i zaraz zamawiam zapas na najbliższe tygodnie Just a Facts Stream. No i łapusz na to konkretnie potrzebuje trzydziestu sztuk, w załączeniu poligrafia, na kiedy by było i za ile. Nagle wszystko się znalazło, słuchajcie, po trzech miesiącach, dziwne, nie?
Bardzo by mi było miło, jakby to był w ogóle koniec przygód tutaj z Łapuszem, ale to nie, nie koniec jeszcze. O, tutaj taką piękną fotkę sobie strzeliłem, jak to wszystko już było zmontowane. Część z Was na pewno te cartridge do książki dostało, jak sobie zamówiliście te bogatsze zestawy, które były swoją drogą wysyłane później niż na przykład same książki. Ale to już tam nie wnikam, tak było po prostu. No tak, i szesnastego piątego, szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego wystawiłem drugą fakturę. Łapusz zapłaciłem w ciągu dwóch godzin. Wysłał mi nawet potwierdzenie przelewu. Ja dwudziestego trzeciego czerwca skończyłem te cartridge, podesłałem właśnie tą fotkę, co była przed chwilą. dwudziestego czwartego czerwca wygenerowałem etykietę InPost. Ojoj, widzę, że się spóźniłem nawet o tydzień. Obiecałem, że do miesiąca. Ciekawe, czy ktoś będzie za to targał mnie teraz też gdzieś, kurczę. Cuda się dzieją ostatnio. Nieważne. Głupia dygresja. dwudziestego czwartego czerwca wygenerowałem etykietę InPost. No i nadałem to. No i słuchajcie, piętnastego lipca cartridge do mnie wraca. Cartridge. Pudełko do mnie wróciło. Napisałem do Łapusza, że wróciła do mnie przesyłka. No i... Dziwne, nie? Znowu przypał. No wysłałem mu to ponownie dopiero w marcu. Bo przez cały ten czas ja zdążyłem się też gdzieś tam przeprowadzić, na szczęście nie zgubiłem tej przesyłki, to cały czas leżało u mnie. Bo, bo Łapusz mówił, że się w tej sprawie odezwie i się nie odezwał w ogóle. Już zaczęli wysyłać te książki. Teraz nie, teraz w to, co ja powiem, i tak mi nie uwierzycie, bo w sumie kto mnie zna, to wie, że jestem wredny trochę, no ale czy tam może nawet trochę więcej niż trochę, albo i złośliwy, zwał jak zwał. W każdym razie koincydentalnie książki zaczęły wpadać ludziom do paczkomatów piętnastego marca i ja chwilę przed tym, jak one zaczęły wpadać, opublikowałem film, gdzie pokazuję, że ja te cartridge wciąż mam i o co chodzi w ogóle z tym. Ale nie był to jakiś film, który kogokolwiek miał, nie wiem, obrazić. Po prostu pokazałem na filmie, że mam te cartridge jeszcze. Trochę też jako dupochron, żeby mnie nikt potem też nie oskarżał, na przykład, że to przeze mnie, bo wiecie, różnie w życiu bywa. No i ostatecznie dwudziestego siódmego marca wysłałem, wysłałem Łapuszowi to ponownie. Tu jeszcze wrzuciłem screen. No wiecie, w, w wysyłce tych cartridge'y po prostu użyłem tego obrazka, który był wcześniej, z wizualizacją cartridge'a właśnie z podpisem. Wprawdzie nigdzie nie znajdziecie informacji o tym, że C sześćdziesiąt cztery Lover, C sześćdziesiąt cztery Lover wspiera książkę C sześćdziesiąt cztery piksel po pikselu, ale dzisiaj cartridge został wysłany, drugi raz ta sama paczka, nie z naszej winy. Czy Was też nie interesuje, kto je przygotował? Z tej okazji przypominamy post z grupy Pixel Heaven, okolice lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale bez wnikania w prawdziwe głębsze tło. Pozdrawiamy serdecznie przy tej okazji wszystkich tych, którzy, których wspieraliśmy, ale o tym w cudzysłowie zapomnieli.
No nie, żebym wbijał szpilę, o nie, no nieważne, no w każdym razie, czy to jest happy end? No z grubsza tak. Łapusz się tam trochę pieklił, że ten film wrzuciłem i tak dalej, no ale nikomu krzywdy nie zrobiłem, tak zakładam. Czy jestem zadowolony z przebiegu tej transakcji? No tak jakby nie. Ale dobrze, że to doszło do finału. Uważam, że zachowałem się profesjonalnie. Ostatnio pojawiły się zarzuty, że obraziłem Łapusza. Jeżeli... W... Znaczy, nie jest, nie pokazuję tutaj też pełnych oczywiście rozmów i tak dalej, ale to nie ma, nie ma w sumie znaczenia, ja tu nic nie ukrywam. Nie wiem, gdzie miałbym tutaj obrazić Łapusza, bo takie się insynuacje pojawiły. Ale, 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 tutaj do gry wchodzi ta śmieszna inicjatywa Nocne Retrogranie, na której to imprezie, poza kartridżami, które im się nie podobają, za darmo, za zero złotych zrobiłem tak. W zasadzie to przeczytam, co napisałem. Możesz organizować imprezę, dać nagrody, robić streaming, załatwić koncert, przeprowadzić wywiad live podczas imprezy, robić zdjęcia, uczestniczyć w giełdzie, promować event, ale dla ludzi małego formatu możesz pomimo to być oszustem i złodziejem. Nie dopisałem tam w każdym razie tego, że wszystko to zrobiłem, co jest tu wymienione, za zero złotych dla Marcina Rusinowskiego, jak się okazuje, nie wiedziałem w sumie na początku, że on też jest tam powiedzmy wyższą kastą w tym przedsięwzięciu, a przede wszystkim dla Piotra Siwińskiego. A ponadto, żeby dojechać do Poznania, no musiałem zrobić około osiemset kilometrów samochodem i nikt mi nawet nie zaproponował złotówki za paliwo. Na imprezie były po prostu dwa noclegi za darmo i żarcie w cenie, w cudzysłowie, tak? Tu jeszcze macie po prostu fotografię dyplomu, bo wrzuciłem, że dostałem po imprezie dyplom, jeszcze gdzieś leży. No i słuchajcie, pod tym postem łapusz, ja to wrzuciłem gdzieś w marcu tego roku. Pod tym postem łapusz się uaktywnił, słuchajcie. Dodam, że możesz być nazwany złodziejem w wyniku nieodebrania towaru z paczkomatu. Towaru, za który zapłaciłeś z góry. Takie cyrki się dzieją. To jest tak naprawdę moim zdaniem dowód na to, że któryś z tych bydlaków od Nocne Retrogranie gdzieś na przełomie marca i kwietnia tego roku poszedł do Łapusza i zaczął na mnie sypać, niczym Rudy z blok ekipy, ale ja do tej pory nie wiem, co oni powiedzieli.
Oficjalnie nie wiem, ponieważ no, dostałem przeciek od mojego niejakiego lobbysty. W tym miejscu chciałbym jeszcze dodać, że nigdy nie pisałem o Łapuszu publicznie niczego obraźliwego. Mimo że czasem mną targały emocje, nigdy w stosunku do Łapusza nie napisałem nic obraźliwego, tudzież wulgarnego publicznie. A w wiadomościach prywatnych, szczerze mówiąc, w tym momencie nie pamiętam, ale podkreślam, że w wiadomościach prywatnych, w kontekście tego, jak przebiegały rzeczy, które z Łapuszem robiłem, mogło się to zdarzyć, przy czym w tym momencie sobie tego po prostu nie przypominam i musicie tutaj rozgraniczyć, czy problem jest w tym, że być może użyłem wulgarnego słowa w stosunku do Łapusza w wiadomości prywatnej, czy problem jest w tym, czy ktoś udający fajnego kolesia idzie z takim tematem z wiadomości prywatnej do Łapusza celem dyskredytowania mnie. Myślę zwyczajnie, że gdybyście wystawili komuś fakturę i tak dla zobrazowania wielu z was czekało na książki od Łapusza i wyobraźcie sobie, że ja mogłem czekać na pieniądze od Łapusza rzędu pięćdziesięciu takich książek, a oprócz tego, gdyby mi nie zapłacił, to przy, przynajmniej na jakiś czas byłbym zmuszony jeszcze od tych pieniędzy, których nie dostałem, zapłacić podatki, to być może wam również komuś zdarzyłoby się pożalić do kogoś słowami nieparlamentarnymi. Natomiast tak jak już wspominałem, nie było konfrontacji, nikt mi nic nie pokazał, zostałem zdjęty po prostu z agendy. No bo widzicie, no, miałem być w piątek teraz, dzisiaj mamy środę, w piątek, tu jest siedemnasta trzydzieści, powiem się, godzina zmieniła. O siedemnastej miałem wam opowiadać o Warsaw Basic, dialekcie znad Wisły. Ja tu nie będę może wnikał, o czym miała być ta prelekcja, bo to nie ma znaczenia i tak jej nie będzie. No ale zamiast tego jest ten właśnie rusinowski bydlak o siedemnastej w piąteczek. No i wiecie, no, Łapusz codziennie praktycznie staje przed wiadomościami tego rodzaju. Taką wiadomość wysłałem temu Oszestowi, ale nie raczył odpowiedzieć. No ja sobie to publicznie jest napisane, więc ja wam tutaj to wrzucam, bo to jest publicznie y, gdzieś na grupie napisane. Nie jest, nie było to wiadomości prywatnej, nie była to grupa prywatna, żeby też ktoś nie pomyślał. Zapomniałem zamazać tutaj imię i nazwisko człowieka, przepraszam, ale to nie ma znaczenia. Łapuszowi nie przeszkadzają chyba takie wiadomości, tak mi się wydaje. Natomiast mój lobbysta, mój promotor, człowiek, który miał, miał mnie tutaj promować, żebym był tym prelegentem, odpisał mi po tej akcji ósmego kwietnia, gdzie nagle zostałem zdjęty z agendy bez żadnych informacji, bez jakiejkolwiek konfrontacji. Mi tutaj, wiecie, staje przed oczami ta, ta scena z filmu Psy, Gdzie, wiecie, tam stopczyk, co wy tam palicie, nie? I potem, potem jak idą do młodego i wiecie, no jak taki zaczyna od kapowania, to kończy na powązkach. No tutaj widać, że jak kapujesz, to możesz skończyć na Pixel Heaven, a może nawet był to tylko pretekst. Bo ja tak między wierszami, patrząc na pewne rzeczy, które działy się przy tegorocznym Pixel Heaven, mam szczerze mówiąc wrażenie, że to, że zostałem zdjęty z agendy, było być może ustalone wcześniej, tylko po prostu szukano pretekstu. Nie wiem, nie rozmawiałem. Oczywiście, wiecie, były też do mnie pytania w stylu, czemu nie rozmawiałeś z Łapuszem, ale w zaistniałej sytuacji jeszcze, jeżeli mi odpisał, słyszałem, że Roberta nazwałeś kiedyś złodziejem, nie dziwię się mu, że zdjął cię z ramówki. Po co ja w tym momencie miałem iść rozmawiać z Łapuszem? Jak już w agendzie był tamten palant, to powiedzcie mi, co by to miało niby zmienić? Bo ja uważam, że już nic bym nie wskórał. Także no ja ten film nagrywam przede wszystkim po to, żeby podziękować Łapuszowi, że zachował się w taki sposób, czy profesjonalny, czy nie, to już pozostawiam ocenę każdemu z osobna. Jednocześnie przestrzegam przed robieniem czegokolwiek z Łapuszem, ponieważ osób, które były potraktowane w podobny sposób, jest więcej, tylko że ja jestem pierwszy, który mówi o tym publicznie. Także serdecznie zapraszam na tego prelegenta zamiast mnie na piątek. No myślę, że wiecie, no weźcie ze sobą jakieś tam jajeczka czy, czy pomidorki i poczęstujcie go należycie. Cała ta sytuacja jest dla mnie czymś po prostu, co nie powinno w ogóle się zdarzyć. Ja się tego ogólnie rzecz biorąc spodziewałem. Rozmawiałem też, że sytuacja jest napięta, że Łapusz jest człowiekiem niepewnym, że tam mogą być problemy i to nawet nie tylko chodzi o to moje tło, że Łapusz jest niesłowny i tak dalej. Nie bój się, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. No niestety dosyć szybko okazało się, że nie będzie dobrze i to nawet nie chodzi tylko o, o tą akcję ze mną. Tam się na Pixel Heaven dzieją bardzo dziwne rzeczy, bo ja w ostatnich dniach dostałem różne nieciekawe sygnały. Ja nie będę o tym teraz oczywiście mówił, bo nie jest to czas i miejsce, a o pewnych rzeczach, które się dowiedziałem, po prostu nie mogę mówić. Także będą w tym roku jeszcze na pewno imprezy, gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć na żywo.
Pewne tematy się jeszcze klarują, pewne imprezy, pewne daty już są konkretnie ustalone. Nie będę tutaj produkował się na ten temat. Będę żył z tym wszystkim dalej. Natomiast, tak jak powiedziałem na początku filmu, do tego tekstu, który ma mnie przedstawić jako demona, który pomija całkowicie tak naprawdę to, co zrobiłem w ramach Nocne Retrogranie w październiku, a jest to tekst napisany po prostu po to, żeby mnie szkalować i oczernić, odniosę się w niedalekiej przyszłości, no ponieważ nie mogę tego tak naprawdę zostawić. No jak to się mówi, wrzuciłem gówno w wentylator, więc troszeczkę mnie rozbryzga, o, też rozbryzg troszeczkę mnie też ochlapał, ale z tym również dam sobie radę, ponieważ wierzę, że prawda obroni się sama i sami też zobaczycie, kto jest w tym retro, że tak powiem, prawdziwy, a kto tam idzie nie wiadomo po co i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko, co chciałem wam przekazać, to wam przekazałem, ponieważ nie chciałbym nagrywać do tego filmu drugiej części. A nawet jeżeli Łapusz się po tym filmie ze mną skontaktuje, albo może jakiś jego przedstawiciel, to szczerze mówiąc, w tym momencie nie ma o czym rozmawiać. Ja mam nadzieję, że nasze drogi się już po prostu nie skrzyżują w przyszłości, bo to <laughs> no, no nie ma sensu po prostu z Robertem Łapińskim za bardzo wchodzić w jakiekolwiek konszachty, no chyba że po prostu koniecznie będziecie sobie wmawiać, że może innym razem, w innych okolicznościach coś tam jednak zadziała lepiej. Ja osobiście wątpię. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście i do zobaczenia na innych niż Pixel Heaven imprezach, ponieważ w tym roku na pewno tam nie przyjadę, a w kolejnych latach myślę, że jestem w stanie dać tej imprezie szansę tylko jeśli nie będzie tego organizował już Łapusz. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia oraz usłyszenia wkrótce.